Tam podstawowe.
A jakie, jakie, są, jakie są najpopularniejsze słowa, jak się gra na meczu? Piłkarze, niemieccy, znaczy po niemiecku na boisku.
Po niemiecku na boisku?
Tak. Wyobraź sobie, że ja jestem Błaszczykowski. Biegnę. Znaczy nogę mam w gipsie, nie? Bo jak to Błaszczykowski.
Nie, no to już dawno nie miał.
No.
To do, do Pols- po polsku do niego mówię.
Naprawdę po polsku mówisz?
Tak.
A do Piszczka?
Też po polsku.
A do Götzego?
No po niemiecku.
I jak mówisz? Ja jestem Götze. Jadę, nie? Lecę, lecę.
Mhm.
Mam tutaj, mam hełm. Znaczy nie, przepraszam, nie to. <laughs> Lecę, jestem, jestem Götze i lecę. I co ty wołasz?
Zagraj do mnie.
Jak jest po niemiecku?
Spiel zu mir.
Spiel zu mir.
Nie.
Co jeszcze?
Jestem wolny. Że...
U, to dobre.
<laughs> Ich bin frei.
Jak to brzmi? Wchodzisz do klubu i mówisz, ich bin frei.
Nie, takich tylko używam na, na boisku słów.
Ty jesteś tak skromny, że można cię jeść łyżkami, polskimi łyżkami, naprawdę. Dlaczego?
A niemieckie jakie to są? <laughs>